Wyspa błyszcząca i zielona, skąpana na niebiesko. Gościnne królestwo morskie, unikalne. Te sceny nie pochodzą z Majorki. Nie ma tu ani Sardynii, ani Sycylii. Skiathos kosmopolityczny grecki raj. Ta bujna wyspa jest niewielka, ale może sprawić, że przeżyjesz niezapomniane wyjątkowe chwile. Usytuowany obok Skopelos, z dala od miasta Volos i północnej wyspy Evia w środkowej Grecji. Ma sześć przecinek pięć tysięcy stałych mieszkańców i niezliczone plaże dla wszystkich smaków, w tym jedne z najlepszych w Grecji. Fascynują cię zrelaksowani ludzie, tropikalne plaże, starożytna historia i fajna atmosfera. Od bujnych lasów sosnowych kończących się na błękitnych brzegach po eleganckie życie nocne i wyśmienite smaki kulinarne, Skiathos zaprasza do wkroczenia w egzotyczny świat. Kosmopolityczny, idealny dla odrzutowców pływających po Morzu Śródziemnym, a także dla tych, którzy wymagają infrastruktury turystycznej o wysokim standardzie, liczy fanatycznych przyjaciół z całego świata. Piękno Skiathos rozprzestrzenia się wszędzie. Podobnie jak historia z klasycznej książki pisarza, tak jak Aleksandros Papadiamantis, wielki pisarz grecki, który urodził się i mieszkał w Skiathos. Ta wyspa jest pełna życia i zakochasz się w niej. Lato na Skiathos oznacza wakacje na jednej z najbardziej idylicznych greckich wysp. Oszałamiająca przyroda, wieczory imprezowe, pyszne smaki, nienaganna obsługa na plaży i jakość wody morskiej klasy A, sport i zajęcia, romans i to poczucie wewnętrznej pełni, które urzekną twoje serce, zanim wyjedziesz. Najlepsze plaże.
Plaża Koukounaries. Być może najsłynniejsza plaża Skiathos, w jej absolutnej krainie marzeń, rozległa, złocista piaszczysta plaża, otoczona gęstym lasem sosnowym, obok jeziora Strofilia, wyjątkowego siedliska mokradeł. Tutaj możesz uprawiać sporty wodne i zrelaksować się w barach na plaży i tawernach. Położony piętnaście kilometrów na południowy zachód od Skiathos, oferujący wspaniały zachód słońca, którego nie można przegapić. Plaża Lalaria. Ta piękna plaża rozsławiła Skiathos na całym świecie. Gotowy, aby się nim cieszyć? Znajduje się na północno-wschodnim krańcu wyspy, bujne wody, białe kamyki, strome klify, turkusowe wody morskie i łodzie turystyczne z ludźmi z całego świata przybywającymi, aby doświadczyć cudu tej natury. Na skraju znajduje się Trepia Petra, charakterystyczna skała na plaży, do której można dostać się tylko drogą morską. Plaża Bananowa. Prawdopodobnie najbardziej tętniąca życiem plaża na Skiathos, sporty wodne i zabawa, idealna do windsurfingu. Jest podzielone na małe i duże banany. Nazwano je tak od nudystów, którzy wcześniej tam byli. Niekończąca się impreza odbywa się w dużym bananie przez całe lato, podczas gdy bardziej zaciszny mały banan pozostaje przyjazny dla nudystów. Bromolimnos. Biała piaszczysta plaża i turkusowe wody, które cię oczarują. Nazwa pochodzi od małego płytkiego jeziora. Zbiera dużo młodości, jest pełnią życia. Kolios. Jest to jedna z najbardziej znanych plaż na wyspie i znajduje się dziesięć minut jazdy autobusem od miasta Skiathos. Agia Paraskevi. Krystalicznie czyste wody i złoty drobny piasek. Jego nazwa pochodzi od kościoła Agia Paraskevi, który jest zbudowany obok niego. Kanapitsa. Zatoka homonim ma spokojne wody i wspaniałe widoki w dzień i w nocy. Zorganizowana plaża, która pozostaje malownicza. Ksanemos. Piaszczysta plaża wyróżnia się, ponieważ za nią znajduje się lotnisko Skiathos, a samoloty lądują z dala od głów kąpiących się. Może irytujące, ale zdecydowanie nieporównywalne. Achladies. Piaszczysta plaża w homonimicznej osadzie, w pełni zorganizowana, ale nie wybredna. Odpowiedni dla rodzin z dziećmi, z jadalnią, kawą i opcją zakwaterowania.
Agaleni. Cicha i relaksująca plaża ze złotym piaskiem i widokami w stronę Pelion, odpowiednia dla tych, którzy nie chcą zbyt wiele hałasu, ale nie izolują się. Megali Ammos. Obok miejscowości Skiathos popularne miejsce spotkań z łatwym dostępem. Oprócz czystych wód można podziwiać malownicze małe tawerny i kawiarnie na plaży. Megalos Aselinos czternaście kilometrów. W północnej części wyspy plaże oferują nieskończone piękno i spokój. Dziki, ale i wspaniały krajobraz. Najważniejsze atrakcje. Jaskinie morskie. Wakacje oznaczają eksplorację i czekają na ciebie jaskinie morskie w Skiathos. Wystarczy jechać łodzią, aby do nich dotrzeć. Punta, Fonissa i Altanous. Czas na działanie. Bourdzi i Chora ciepłe powitanie. Wchodząc do portu, Bourdzi, Sosnowa wyspa, na której znajdują się ruiny weneckiej fortecy, zbudowana tam od trzynastego wieku, wita. W przeciwnym kierunku, Skiathos to wylód Chora, rozprzestrzenia się amfiteatralnie z czerwonymi malowniczymi dachami, targami błyszczących kolorów i piękna. Odkryj wąskie, wąskie zaułki, wspinaj się na małe wzgórza i rób zdjęcia swoim najbardziej beztroskim chwilom. Muzeum Papadiamantis. Jeden z najważniejszych pisarzy greckich, tak zwany święty współczesnej literatury greckiej. Dom Papadiamantis został zamieniony w muzeum i znajdziesz go w Chora. I tam poznasz autentyczny dziewiętnastowieczny Skiathos. Zamek Patron Piratów. Odkryjesz go na północnym krańcu wyspy. Od czternastego wieku chronił Skiatię przed piratami przez około pięć wieków. Ciągłe i niszczycielskie naloty i grabieże piratów były głównym powodem, który zmusił mieszkańców Skiathos do opuszczenia starożytnego miasta w pobliżu obecnego portu i migracji do tego naturalnego fortu. Dziś czujesz, że tajemnicza atmosfera wciąż cię otacza. Tutaj sztuka żyje w dwa z dwudziestu dwóch starych kościołów, które zachowały się do dziś, wspaniałe freski z okazji Narodzenia Pańskiego i ceramiki w Agios Nikolaos. Wycieczka do sztuki w sercu archipelagu Morza Egejskiego. I wreszcie ulica Papadiamantis, miejsce, w którym można być. Najbardziej kolorowa, wesoła i żywa część wyspy. Każdej nocy spotykają się tutaj miejscowi i goście. Pełne życia kawiarnie, restauracje, tawerny i eleganckie sklepy nadadzą wakacjom letni rytm wyspy, melodyczną ścieżkę dźwiękową, która oczaruje cię tak, jak syreny zrobiły Odyseuszowi.
Przydatne porady. Do Skiathos można dotrzeć samolotem lub promem z Salonik, Volos, Agios Konstantinos na wybrzeżu środkowej Grecji lub na północnej wyspie Evia. Ta ostatnia opcja jest najtańsza. Nie zapomnij zwiedzić innych bujnych i magicznych wysp Sporades, takich jak Skopelos, wyspa Mamamia i Alonissos, a jeśli masz jacht, możesz zrobić resztę małych wysepek z dziewiczymi plażami w sercu Morza Egejskiego Morze i Park Morski Natura dwa tysiące, w którym żyją zagrożone gatunki, takie jak foka śródziemnomorska i żółw morski. Kawiarnia. Restauracje. Nocleg. Podobał Ci się film? Kciuki w górę. Powiedz nam swoją opinię, napisz komentarz, udostępnij to. Jestem Anastasios Grekos, a Ty właśnie oglądałeś Guru Podróży Ranismos. Skontaktuj się z nami, ranismos małpa gmail kropka com. Dziękujemy za obejrzenie naszego kanału i za subskrybowanie kolejnych filmów, wskazówek dotyczących podróży, przygód i wyjątkowych krajobrazów.